dwadzieścia przedmiotów! No i teraz jakiś Rico nas tu zaatakował. Furię chyba złapał. trzy tysiące łapek pod tym filmem i nagrywam opening Halloween boxów na dwa ekrany. W tym momencie magiczny spy wyświetla sobie, która zgarnia prezent z ostatniego odcinka. Gratulacje nowego skina, pamiętaj, żeby wstawić w opisie swojego kanału coś do kontaktu, żebym mógł wysłać ci to w wiadomości prywatnej. Ale to nie koniec upiornych prezentów, które mam dla was. Ponieważ teraz kolejna osoba spod tego filmu może zgarnąć ode mnie totalnie za darmo i przedpremierowo nowiutkiego skina Profesor Barley i będzie można się im pofleksować przed wszystkimi innymi, no bo nikt inny jeszcze go nie będzie miał, tylko osoby, które dostaną je od twórców takich jak ja. Jest to epickie przebranie, czyli normalnie kosztuje sto czterdzieści dziewięć gemów, ma naprawdę bardzo ładne animacje i jak się wkurzy, to chłop rzuca książkami, więc lepiej z nim nie zadzierać. Także jeżeli dzisiaj ty chcesz być tą osobą, która zgarnia tego skina totalnie za friko, to zostaw szybko łapkę w górę pod tym filmem. Subskrybuj mój kanał, wciskając guzik subskrybuj tam na dole. Pamiętaj również, że wcisnąć dzwoneczek i otrzymać powiadomienia o wszystkich filmach, bo jest ich ostatnio dosyć sporo. Miej wpisany kod Da Mian w sklepie Brawl Stars i napisz w komentarzu, który z upiornych bossów jest według ciebie najstraszniejszy. Tylko błagam, nie piszcie pani od matmy. Powodzenia! Hej, witajcie, ja jestem Da Mian, witam bardzo serdecznie w kolejnym kozackim odcinku z Brawl Stars na moim kanale! A dzisiaj, moi drodzy, w końcu nastał ten moment, w którym mogę wam pokazać według mnie nową, najlepszą skrzynkę, jaka będzie w Brawl Stars. Chodzi mi tutaj oczywiście o tą nową, halloweenową, bo ma ona pewną specjalną rzecz, którą się mocno wyróżnia względem innych. Po pierwsze, można z niej oczywiście trafiać zadymiarzy, już mi się nawet legendę udało trafić. Możemy również z niej wydropić różne tematyczne skiny, wiecie, no związane z Halloween i no zobaczycie sobie po prostu wszystkie dzisiaj w tym odcinku. Daje nam ona też dużo zasobów, takich jak kredyty i tak dalej, ale to, co ją wyróżnia, to to, że ona straszy. Serio, ta skrzynka straszy i za chwilę sami się o tym przekonacie. Jak pierwszy raz jej sprawdzałem, to totalnie się tego nie spodziewałem i moja reakcja to była: co się dzieje, nie? What? Szczerze, to już nie mogę się doczekać tego eventu, aż będzie w grze, bo moim zdaniem on jest mega, mega dobry. A w tym odcinku pokażę wam również, jak będzie można właśnie te nowe skrzynki zdobywać za darmo. No i omówię wszystkie tryby gry powiązane właśnie z tym wydarzeniem Halloweenowym. I myślę, że tak dobra skrzynka ewidentnie potrzebuje mocnego testu. A z ostatnich moich filmów najbardziej wam się spodobał ten, gdzie robiłem opening na dwa ekrany aż tysiąca boksów. I wiecie co? Możemy to znowu zrobić. Umowa jest taka, wy zostawiacie pod tym filmem trzy tysiące łapek w górę, a ja nagrywam wam wielki opening aż tysiąca tych nowych skrzynek właśnie na dwa ekrany, połączony też z pojedynkiem i wyzwaniem. Myślę, że ta oferta brzmi naprawdę kusząco, także myślę, że warto zostawić łapkę. A pamiętajcie też, że możecie jeszcze zasubskrybować mój kanał, o tutaj klikając taki guziczek subskrybuj tam na dole, bo lecimy po półtora miliona, a póki co próbujemy jeszcze wyprzedzić Minimajka, bo ma cały czas więcej od nas subów. Zjednoczmy się i przegońmy Minimajka, a ja już nie przedłużam i zaczynamy! Cukierek albo psikus. I tak właśnie będzie nazywał się nowiutki event halloweenowy, który potrwa tym razem nieco dłużej, bo obstawiam, że będzie on trwał gdzieś tak z miesiąc. Nie mamy jeszcze dokładnych dat potwierdzonych, ani jakichś ram czasowych, dlatego no mówię, że tak mniej więcej miesiąc, ale już wam mówię, że to wam się naprawdę mega spodoba. Klikając ten event, słuchajcie, dostajemy taki ekran, że możemy wybrać albo psikus, albo cukierek. Cukierek albo psikus. Wydarzenie Brawloween. Zbieraj cukierki, zbieraj cukierki z bossów, codziennych wygranych oraz misji. Cukrowy szał. Zdobywaj dodatkowe cukierki za pokonywanie bossów i w trybach pucharowych przez krótki czas. No i to w sumie co dla nas chyba najważniejsze, czyli wydawaj cukierki, otwieraj psikusowe skrzynki od razu lub ulepszaj je, aby otworzyć je później. Brzmi to trochę tajemniczo, ale spokojnie, wszystko już tłumaczę. Na ekranie głównym nowego eventu mamy dwie skrzynki, psikus i cukierek. No i psikusa możemy sobie otworzyć za dziewięćdziesiąt pięć cukierków, a Cukierek możemy ulepszyć również za dziewięćdziesiąt pięć cukierków, z tym, że nie dostaniemy tej skrzynki od razu, tylko po prostu na koniec eventu. A działa to w taki sposób, że jak widzicie, za każdym razem każde ulepszenie daje nam lepszego boksa, aż możemy dojść do ultra boxa, no i jednorazowe ulepszenie kosztuje właśnie dziewięćdziesiąt pięć tych cukierków. Także myślę, że jest to całkiem osiągalne w ciągu takiego jednego sezonu. No jeżeli ktoś woli gwarantowaną nagrodę w postaci takiego ultra boxa, no to sobie wybierze po prostu cukierek, a jeżeli ktoś będzie chciał trochę poryzykować, trochę pobawić się w psikusy, to wybierze oczywiście te skrzynki po lewej, to będzie nasza decyzja. No ale jak wiecie, z Ultraboxa można trafić nawet i legendarne skiny, więc to może być dosyć kusząca propozycja ze strony Brawl Stars. Bo jednak te cukierki będzie się dosyć łatwo zdobywało, no i tutaj każdy z nas może się pokusić właśnie o takiego Ultraboxa. Jak widzieliście wcześniej było napisane, no dwadzieścia jeden przedmiotów, w jaki sposób będziemy zbierać te cukierki, a ja już wam pokazuję dokładnie ile co za co będzie. Dobra, otwórzmy sobie jeszcze tego Ultraboxa tutaj, zobaczmy, czy będzie jakiś fajny może skinek i my trafiamy Harpią Melodii. No to spoko jest skin rankingowy, ale no mogło być lepiej, nie? Jakbym dostał tą harpię Melodii z takiego Ultraboxa na moim głównym koncie, bo to jest oczywiście moje konto dostowe, żeby wam pokazywać wszystkie nowości, no to raczej nie byłbym jakoś bardzo zadowolony. Wolałbym na pewno te psikusy sobie otwierać, a dlaczego? No to już wam za sekundę pokazuję i otworzymy sobie ich przynajmniej ze sto. Wracając do cukierków, to po pierwsze będziemy je oczywiście otrzymywać codziennie za granie. I jak widzicie, za pierwszego wina dostaje się aż dwanaście cukierków, potem za kolejne tam dziesięć i jeszcze za kolejne też dziesięć. Także w taki sposób możemy dostać trzydzieści dwa cukierki jednego dnia. Także to jest naprawdę banger, no bo to już jest mniej więcej jedna trzecia tego nowiutkiego psikusowego boksa, albo po prostu też jednego poziomu ulepszenia. A to nie koniec darmowych i łatwych cukierków, ponieważ do gry zostaną dodane tryby walki z bossem, gdzie za każdy poziom, który przejdziemy, będziemy otrzymywać pięć cukierków. Oczywiście, no wiecie, każdy kolejny jest trudniejszy. I jak widzicie, pierwszym bossem jest tutaj Kruk doktor Plagi. Mam tutaj też przygotowaną małą ściągawkę, ponieważ każdy z tych bossów ma jakąś unikalną umiejętność i taktyki, którymi będzie próbował nas rozwalić. Jeżeli chodzi o tego Crowa, no to jak widzicie, mapa jego wygląda tak. I cechuje on się wielką mobilnością, a jego ataki będą oczywiście oparte na truciznach. Całkiem straszny, a kolejnym bossem jest Spike Caretta. No i on ma tutaj, słuchajcie, możliwość dalekiego zasięgu i efektu łańcuchowego. Jego mapka będzie się prezentować tak. Gargulec R T, silna obrona i strategiczna kontrola strefy. Również macie tutaj mapkę do wglądu. Kizu Kenji jest to wojownik duchów, który może przywołać potężnego klona Mega Kenji. Także no tutaj on będzie miał jakąś taką umiejętność, że będzie drugiego ziomeczka sobie respił, a to jest jego mapa. Jeżeli chodzi o Tika bez głowy, przyzywa wybuchowych sługusów do kontroli obszaru. I tutaj również jego mapa. Ostatnim bossem jest podwodny duch Rico, a jego opis brzmi piekło kul. Czyli on po prostu, wiecie, będzie tymi kulami wszędzie nawalał, jak to Rico. Na koniec zobaczycie gierkę właśnie jeszcze z jednym z tych bossów, a teraz słuchajcie, po prostu tu macie wszystkich ich do wglądu, możecie napisać, który jest najstraszniejszy. Chyba że znacie jakiegoś innego bossa, który jest straszniejszy, to piszcie w komentarzach. Ostatnia rzecz przed otwieraniem skrzynek. To jest ten cukrowy szał, bo nie wiem, czy zrozumieliście to do końca i jak to właśnie działa z tego opisu, bo tutaj jest zdobywaj dodatkowe cukierki za pokonywanie bossów i w trybach pucharowych przez krótki czas. No i dokładnie, będzie działać to w taki sposób, że będzie to tylko w wybrane weekendy.
I będziemy mogli aktywować to raz dziennie. I co się wtedy stanie? Wtedy dostaniemy bonus cukierkowy, który będzie trwał dziesięć minut, czyli wszystkie cukierki, które zdobędziemy przez te dziesięć minut, będą właśnie jakoś mnożone, będzie ich po prostu więcej. Więc chyba fajnie zostawić sobie te całe boss fighty i tak dalej na ten cukrowy szał, żeby wiecie, po prostu wtedy to wszystko pomnożyć. Będzie on się resetował, słuchajcie, o dziesiątej rano, jeśli chodzi o czas polski, od razu wam tak mówię, żeby każdy wiedział. I uwaga, uwaga, jeżeli odpalimy grę i skończy nam się już ten dziesięciominutowy czas cukrowego szału, i tak otrzymamy dodatkowe cukierki, więc to jest spoko. Jeżeli chodzi o nowe skiny, no to oczywiście ten kruk jest z karnetu zadymiarskiego, resztę można trafić ze skrzynek, w tym tego hiperskina Kenjiego. Ta B od tyłu, czyli A E P, nie jest bossem, ale też można ją trafić jako skina. I ten nastoletni Ruffs. No to pora potwierdzić pierwszy zakup i lecimy z pierwszą skrzyneczką, także dziewięć przedmiotów jest w środku i uwaga, uwaga, no tutaj no nic takiego nie ma, tylko jakiś screamer. Widzieliście, jak wyskoczył przed chwilą? Lecimy z kolejną, ja na to byłem wcześniej już teraz przygotowany, no i teraz jakiś Rico nas tu zaatakował. No, także tak to będzie wyglądać, te skrzynki będą teraz naprawdę straszyć i to nawet bardziej niż się spodziewacie, bo na razie to nam tak po jednym razie to wyskakuje. Ja tutaj jestem teraz skupiony, nie chcę się dać wystraszyć, no nie jest to jakieś takie dosyć łatwe, bo widzicie, no one się pojawiają totalnie losowo, w jakichś dziwnych momentach. Załatwiłem sobie bardzo dużo cukierków, żeby zrobić dla was właśnie fajny opening i lecimy, słuchajcie, jest i dziewięć przedmiotów. Zobaczycie też, co można oczywiście stąd trafić. Tutaj Tick nas chciał w tym momencie wystraszyć, ale nie no, ja mu się tutaj nie daję. Mamy tutaj duszka, mamy też emotkę z Deadboxem. Jak widzicie, Deadboxy moim zdaniem były nudniejsze niż te nowe skrzyneczki, tutaj Pumpkin Box i tak dalej, no bo nie straszyły, nie wymyślili czegoś takiego fajnego. Ja naprawdę, jak miałem pierwsze zderzenie z tym, w ogóle jedenaście przedmiotów, to no, <laughs> mega mnie to straszyło. Tutaj mamy, słuchajcie, Rafsa, jest odblokowany właśnie ten skinek, do tego też cały zestaw tutaj wszystkiego, co by mogło tutaj być. Lecimy z kolejną skrzynką, jest tutaj dziewiątka, piątka, no kruk gdzieś wyskakuje, jeszcze ten dźwięk, nie? Jak ktoś ma dźwięk włączony, ja przed chwilą nie miałem jeszcze dźwięku włączonego, teraz sobie włączyłem, to też jest całkiem straszne i lekko przerażające. Lecimy dalej, czy tutaj będzie kolejny skinek? No nie ma kolejnego skinka, nie było też na razie żadnego zadymiarza, ale słuchajcie, naprawdę da się tutaj trafić zadymiarzy, więc te skrzynki moim zdaniem, no, dokładnie, są bardzo spoko. Trafiłem wcześniej skina do Rafsa, teraz po prostu Rafsa. Ja już mam... Jezu, no co to tak wyskakuje? To jest, to jest przerażające. Dobra, mamy dziewiątkę jeszcze. Czy będzie tutaj coś fajnego? Nie. Wygląda na to teoretycznie, że trzeba mieć coś lepszego niż dziewięć, żeby trafić, ale wydaje mi się, moi drodzy, że to chyba nie ma znaczenia, bo zobaczycie, że z dziewiątek też da się tutaj trafiać rzeczy. Ja chyba w ogóle legendę co z dziewiątki trafiłem, ale też no już nie jestem pewien. Tutaj jeszcze sporo kredytów, sporo monetek. Szkoda, że te monety, kredyty są tak podzielone. Jest dyszka, jest dyszka i to będzie oznaczało, że na pewno jest coś nowego. Mamy tutaj Bibi, dobra, to jest zombie Bibi, ale w międzyczasie jeszcze kruk nam wyskoczył, jeszcze tutaj Tick. No jak to nawala, nie? To jest serio przerażające. Fajnie, że to nie udało się e, zlikować tym całym likerom i akurat te skrzynki przetrwały, więc mogę teraz jako pierwszy wam to pokazać. Mamy tutaj Henka, mamy tutaj też sporo nowych rzeczy, typu właśnie jak ten pumpkin z y, tą czapeczką wiedźmy. O, jedenaście przedmiotów, jak miło. Lecimy dalej, uwaga, cały czas ten Tick tutaj wyskakuje i mamy kolejnego skina właśnie takiego halloweenowego, czyli dyniowego kła.
Lecimy, bo tutaj nie ma co przedłużać. Ja wiem, że wy lubicie, jak te odcinki są dynamiczne, jak się dużo dzieje, więc trzeba szybko to otwierać kolejne jedenaście przedmiotów. I słuchajcie, na ten moment to jest ta A E P. Tak, to jest ta A E P, czyli właśnie skinek do B. A w międzyczasie R T Gargulec nas tu chce wystraszyć. No spoko. Ja wiem, widzowie, że jak wy to będziecie otwierać, to będziecie mieć naprawdę dużo fanu i będziecie woleli po prostu otwierać te skrzynki po lewej. No chyba że ktoś jest tak mega, mega odpowiedzialny. Tu mamy jeszcze Franka odblokowanego, także też spoko. No, jak to wylatuje? Nie wiem, kto to wymyślił w Supercellu, ale to dobra przekmina. Mamy dziesięć przedmiotów i tu już szósteczka się świeci. W tym momencie to jest ten Dynamike, który ma mm, zamiast mózgu tam tego, yy, ptaszka. <laughs> No, lecimy dalej. Boom. I słuchajcie, dziesięć przedmiotów i to oznacza, że tutaj będą dwa skiny aż. Jest po pierwsze piekielny Chuck, a po drugie... To jest jeszcze trzeci skin będzie! Jest, słuchajcie, Squeak Duch i trzeci skin. No, fajnie, dzięki. Trzeci skin to jest El Primo! Wam Primo, dokładnie, no. Dokładnie tak. No, więc taki tutaj zestawik. Z dziesiątki trzy skiny aż poleciały, więc to by oznaczało, że z dziewiątki też ze dwa mogłyby być, nie? No, tym razem nie mamy nic. Widzicie, no to jest zawsze taka loteria, że albo coś da, albo dostaniecie po prostu, o, jedenaście przedmiotów, no też może być. <laughs> I tutaj już jest piątka świecąca, mamy Inspektor Colette, ją na spokojnie można poznać, tutaj już się wyłania, bo tak ma specyficzną tą animację. E, no kruk tutaj nas próbuje wystraszyć, ja już jestem przyzwyczajony, nie? Już jestem do tego przyzwyczajony, tylko moje palce też już są naprawdę wytrenowane od klikania tych boksów, bo ja dla was ich klikam naprawdę strasznie, strasznie dużo. Jak to normalnie jak, jakbym w jakiegoś klikera grał. No teraz nie, nie mogłem tego <laughs> trafić, ale spokojnie lecimy sobie z kolejną skrzyneczką i tutaj no sam jakiś taki pin w miarę spoko wleciał, nic więcej, także szukamy dalej jakichś tych skinów, nowych zadymiarzy, zobaczmy, co tu się tutaj, tutaj dzieje i to jest y, grób jakiś tam wyskakujący, a ten grób zostawiał lajka w ogóle, więc też fajnie. I o! Hypercharge'a dostajemy na start tej skrzynki, więc to też jest fajne, więc Hypercharge nie będzie baitował tam na koniec. Mamy już siódemkę świecącą i to jest hrabia Pengula. Witamy hrabiego, no tutaj straszy dalej nas bije. Jest tutaj jakiś skin do Leona i to jest Halloweenowy Leon, okej, jakieś tu pucharki, jakieś inne rzeczy. I widzicie, tutaj dwanaście przedmiotów, Hypercharge od razu na start, spoko. Moim zdaniem fajne, że Hypercharge pokazuje się na początku, bo potem po prostu jak są te świecące przedmioty, to nie ma, wiecie, takiego zawodu, że jednak wypada to hiperdoładowanie, a nie jakiś nowy skinek, czy też postać. O, tutaj kolejna raczej skrzynka taka bez historii, a tych cukierków naprawdę tutaj miałem sporo, sporo. Jeszcze tutaj otwieramy kolejnego, bo chcę dzisiaj przynajmniej tak za sto otworzyć, żebyście mieli tutaj taki wgląd, to się da trafić. No ja nie wiem, jak ja to zrobiłem. Wcześniej jak sobie to testowałem, to dosłownie po dwóch skrzynkach trafiłem legendę, nie? Teraz już czuję, że już tak dobrze nie będzie, ale jest też kolejne hiperdoładowanie, mamy trochę kredytów, tutaj monet. A dalej trafiamy znowu dziewiątkę. No i chciałbym tutaj wam pokazać, że z tych dziewiątek też da się coś trafić, bo mam nadzieję, że się nie mylę, nie? W razie to, to możecie mnie poprawić, ale zobaczymy. Tutaj kruk jeszcze nas straszy trochę. No jak widzicie, na razie udało się odblokować te dwa skiny, więc trzeba jeszcze trochę powalczyć o resztę. Mhm, no tutaj nic ciekawego raczej, ale cały ten system, no ja już się powtarzam, wiem, że mówię to, jaka kosa, what? Co to było? Ja wiem, że się powtarzam, ale cały ten system naprawdę mega, mega mi się podoba, to całe straszenie i to, że wymyślili po prostu coś, żeby urozmaicić te boksy, nie? Naprawdę się starają. Boom! I też dziewięć przedmiotów. I jeszcze ten R T. Dum, dum, mhm. O, ej, dobra, z dziewiątki! Dziewiątki, słuchajcie, to jest Melody! Du, du, No i widzicie, z dziewiątki poleciał teraz zadymiarz, więc też się da dostać świecącą rzecz z dziewiątki. Tu już mamy dziesięć, więc tu już na pewno będzie jedna, może nawet dwie. Uwaga, trzy. To jest Nita, to jest gumisiowa? Tak, gumisiowa Nita. To ciekawe, że on, no w sumie ona też tu pasuje, nie? Takie słodyczowe skiny też pasują do tych halloweenowych cukierków, więc one też tutaj raczej będą wypadać. E, też to jest fajne, jakby nam pokazali w ogóle całą listę. Ej, to jest Shade po prostu, to był zadymiarz. Okej, ja myślałem, że ten, że tu skina trafiam, a to normalnie został epicki zadymiarz odblokowany. Szkoda, że Supercell właśnie nie dał całej tej listy rzeczy, którą da się trafić. Obstałem, że jest ona dosyć spora, bo i tak, i cukierkowych skinów mamy bardzo dużo, i takich jakichś różnych mrocznych, halloweenowych, które pasują do tego całego klimatu też mamy naprawdę sporo, więc do tych skrzynek da się podpiąć naprawdę mega, mega dużo rzeczy. I właśnie dzisiaj postaram się wam jak najwięcej z nich pokazać. Myślę, że no wszystkich raczej nie odblokujemy, bo to by było dosyć ciężkie. Wszystkie to raczej by się udało otworzyć, tak otwierając właśnie te tysiąc skrzynek, nie? Przy tysiącu to już myślę, że da się wszystko wydropić. Chociaż no te skrzynki nie są aż tak ograniczone jak te nowe Brawl Boxy, Brawler Boxy, czyli właśnie Mina Box, Ziggy Box, bo tam po pięciuset no to już nie było co trafiać za bardzo. A tutaj myślę, że do tysiąca mogą cały czas lecieć w miarę ciekawe rzeczy. Teraz mamy skina Upiorny Poko kolejny, także no widzicie, no cały czas coś tu wpada ciekawego. I nawet takie skiny, o których byśmy nie pomyśleli, bo mamy jedenaście przedmiotów i co to jest? A, tu jest Straż Panda Penny. Tandetna Panda Penny, dokładnie. Bardzo ładny skinek. Grałem z tą profilówką nawet przez długi czas. Poko, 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 po. Dobra, i co mamy tu? Dziewiątkę. Coś tutaj jeszcze ciekawego będzie. Może jakaś świecąca liczba? Nie, na razie nic nie widzę. Okej, dobra, dalej. Lecimy. I tutaj, słuchajcie, również jest dziewiątka. No i też taka chyba bez historii, no nie ma nic świecącego. Ale znowu czuję się to podczas tych eventów, że czekamy na te świecące liczby, nie? Żeby one znowu dały radość, jak przed laty. Let's go. O, jest hiperdoładowanie, jest w ogóle do B hiperdoładowanie. Akurat Bina straszy, nie? Ale się zgrało. No to nieźle. Niezła zadymiara z niej. Zobaczmy tutaj, słuchajcie, kolejnego boksa. I w tym momencie nic dobrego. Jeszcze trochę tych boksów przed nami, a tu jedenaście przedmiotów, także no to konkretnie to już musi się coś świecić i to jest jakiś słody... A, piniata! Okej, okej, no Tik jeszcze tutaj gdzieś wyleciał, w sensie jego głowa, tego bezgłowego jest statika. Dalej mamy, słuchajcie, dziewiąteczkę i jeżeli chodzi o tą dziewiątkę, no to też bez szału. No i dalej dwanaście! Jest! Mamy dwunastkę. Dobra, no to tu już będzie R T Gargulec, tak? Tak, jest, nowy skinek do R T. Fajny, bardzo chciałbym go mieć w sumie na moim main koncie, żeby móc sobie pograć tym R T. Ostatnio R T też naprawdę mega, mega mocny, robił robotę. Tararam, tam dwadzieścia przedmiotów! Co się dzieje? Ej, ta skrzynka jest naprawdę mega, mega mocna, nie? Dwudzieka. Dobra, siedemdziesiąt pięć błyskotek, gold, gold i piętnastka się świeci. Widzicie to? Piętnastka. I najpierw mamy Gina. Jest to zadymiarz, okej. A, nie, nie jest zadymiarz, to jest bagnisty Gin, to jest skinek do Gina. No dobra. Dalej mamy, słuchajcie, kolejnego skina. Buster z piłą łańcuchową. Ale to jest skin z karnetu. Okej. Dobra, i tu wypadają te emotki do niego, jeszcze Bina straszy.
Ale wiecie co, wydaje mi się, że to jeszcze będzie poprawione, bo chyba ten skin nie powinien być do wydropienia. Ogólnie te skiny z karnetów. Możliwe, że coś tam jest troszeczkę zbugowane jeszcze, bo wiecie, to jeszcze nie wyszło oficjalnie. Na razie mamy to do testu, więc Supercell tam jeszcze cały czas coś może poprawiać. Eee, miejmy nadzieję, bo chyba ludzie, którzy mają właśnie tego skina z karnetu, no to się troszeczkę wkurzą, nie? No, ale zobaczymy. Wszystkiego się dowiemy na dniach. Tutaj ewidentnie można na razie sprawdzić, co da się z tego trafić, ale takie skiny jak karnetowe z jakiegoś takim O G sezonu, no to moim zdaniem powinny zostawać O G, nie? No ale dobra, tu mamy makabrycznego Gasa, więc to też jest nowy, fajny skinek, ale coś te właśnie... Ej, czternaście było, czternaście, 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 dobra, jest dziewiątka i tu jest bazetka. Okej, poznaję. To jest bazetka. Jest! Jest nowy podwodny duch Rico! A ja chciałem powiedzieć właśnie, że ciężko coś z tymi nowymi skinami, że coś tak trochę nie chcą wpadać z tej nowej kolekcji. A tu mamy jeszcze Charlie! O! No dobra, czyli jeszcze zadymiarz, czyli tak, słuchajcie, wychodzi na to, że najpierw wypadają skiny, a potem zadymiarze. To czternaście przedmiotów naprawdę bardzo przyjemne. Ta dwudziestka też była ciekawa, tu jeszcze R T nas zaatakował. Ej, otworzyłem teraz jednego, przypadkiem jest dziewiętnaście przedmiotów, nie? Jednego otworzyłem. Dobra, sprawdźmy to. Sprawdźmy to, uwaga. Co to jest? O, to jest Frankengrom, okej, dobra. No i dobra, mamy dalej. Tutaj jakiś spray. Ja będę teraz trochę wolniej już robił te, ten opening, bo wtedy się musiałem śpieszyć, bo niestety dostałem info od Daniego, że zaraz znika event i muszę to wam jak najszybciej pokazać. A więc teraz już, już mam chill, już minęło trochę czasu, więc już mam chill. Dobra, i mamy cały zestaw też tutaj pinów w ogóle do tego skina. I to naprawdę potężna liczba i potężna skrzyneczka. Dobra, lecimy, moi drodzy. I tutaj już wypada jakieś hiperdoładowanie do Charlie, do tej Charlie, którą wcześniej sobie odblokowaliśmy, tylko przydałoby się ją jeszcze ulepszyć. Dobra, lecimy z kolejnym tutaj boxem i na ten moment, z tego co widzę, no to jakiś tam spray tylko poleciał. Piła mechaniczna tak zwana. No dobra, lecimy dalej i tutaj jest tak, dziewiątka, też bez szału. W sumie to chciałbym wam pokazać te najlepsze boxy, nie? Ale jak otwieramy setkę, to też nie ma ich aż tak dużo, żeby to wszystko pomijać. Lepiej akurat przy takiej setce pokazać wam w sumie wszystko, żebyście mieli podgląd na to, ile razy coś wpada, ile razy coś nie wpada. No tutaj jest raczej jakiś taki spray, tutaj kolejna dziewiątka, coś powoli się tutaj troszeczkę zmniejszyło. I jakbyście zastanawiali się, dlaczego teraz te skrzynki mnie nie straszą, no bo tak jak wam mówiłem, Dani tam wyłączył po prostu event, przełączył na kolejny, żeby twórcy mogli nagrywać informacje o kolejnym evencie, dlatego te skrzynki teraz mnie nie będą straszyć, ale jak wyjdą, to właśnie to będzie wyglądało tak, jak wcześniej wam pokazałem, że po prostu co chwila będzie wyskakiwał jakiś boss i będzie nas straszył, nie? No. Mam nadzieję, że tutaj jest naprawdę potężny potencjał memowy i <laughs> robią z tymi boksami, że będą jakieś przeróbki na TikToku czy coś, że będą otwierać tego boksa, a tam bum, coś się pojawia, nie? Już nie będę mówił, kto się pojawia. <laughs> Już sobie raz zażartowałem, a ja bardzo pozdrawiam moją panią od maty, wszystkie moje panie od maty były mega spoko, więc nie mogę tak mówić. Mamy Bo też odblokowanego, tego, na którego tam cały czas zbieraliśmy sobie kredytki, e, więc spoko, niech to wszystko tutaj dalej wlatuje. Tym razem weźmy sobie Stu, bo on też ma fajnego, legendarnego skina. Ej, jakby się tego skina Stu, Jockey Stu udało trafić sportowca, nie? To by było spoko, bo to jest jednak legendarny skin. Chociaż nie wiem, czy dzisiaj mi się to uda, ale jak będę robił test tysiąca skrzynek, no, to wtedy można na niego już zrobić jakieś polowanie. Także słuchajcie, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, jeżeli chcecie to zobaczyć, bo taki opening tysiąca, no to może być naprawdę coś mocnego. Mamy też Bustera. Fajnie, że ogólnie, nie wiem, czy to ma jakiś taki sens, ale widzicie, mam wrażenie, że trafiamy tych zadymiarzy, do których wcześniej trafiliśmy skiny i że troszeczkę może jakieś większe szanse wtedy są na to, żeby trafić jakiegoś tego zadymiarza. No nic takiego oficjalnego nigdzie nie jest po powiedziane, to są po prostu jakieś takie moje obserwacje z tych skrzynek, które tutaj w tym momencie zauważyłem. No myślę, że wy możecie dojść do podobnych wniosków, nie? Dobra, otwieramy sobie też tego boksika, tutaj też nieciekawie na razie. No gdzie są jakieś fajne itemy? Halo, halo, pumpkin, dynia. Czy my tutaj się nie dogadamy? Ale widzowie, jakaś gorsza pasa teraz leciała. Jak ja już widzę kolejną dziewiątkę i z której nic nie wypada, to troszeczkę mnie to smuci. O! Jest dwanaście, dobra. Ja już miałem w głowie, czy my odblokowaliśmy absolutnie wszystkie skiny z tych skrzynek i nic więcej się nie da. Ale dobra, no jest dwanaście i to oznacza, no przecież jest jeszcze Kenji skin na pewno, hypercharge'owy, ale czy on teraz spadnie? Uwaga, sprawdźmy to, co to tutaj będzie. Nie, to jest Shelly, to jest wiedźma Shelly, czarownica Shelly w sumie, tak ona się tutaj nazywa. Także też kolejny skinek właśnie bardzo tematyczny. Także no na pewno, na pewno da się tutaj trafiać jeszcze tych skinów sporo. Ale trzeba dobrze klikać, nie? <laughs> Na razie to klikanie, no coś tam daje. O, o, o! Belle, Belle ukulele. Także jest też epicki zadymiarz odblokowany. No i to było z dziewiątki. No a teraz ta dziewiątka, no to już akurat nic tutaj magicznego nie daje. Może teraz znowu jakaś czternastka? Nie, hehe, bez takich. Ale, no widzicie, tak dla porównania. Teraz te boksy nie mają właśnie tego całego straszenia i kurczę, są jakieś takie nudniejsze, nie? Takie po prostu zwykłe. A z tamtym całym straszeniem, no coś ciekawszego się tu działo. Też nigdy nie mogliśmy przewidzieć momentu, kiedy coś nam się pojawi na tym ekranie, więc to naprawdę moim zdaniem jest bardzo, bardzo fajna rzecz, którą dodali. Takie, takie miłe urozmaicenie, nie? O, ho, ho, i to jest Jay Young, czyli ten nowy brawler, troszeczkę taki zapomniany. Pan Karaoke, Jacek Martyniuk, witamy. Z Jacek, Zenek, on Jay się nazywał, dlatego zmieniłem na J pierwszy. Dobra, nieważne, nieważne. Zenek Martyniuk, Jacek Martyniuk. Może jest ktoś taki jak Jacek Martyniuk? Nie wiem, dajcie znać w komentarzach. Możecie też po prostu już napisać, co myślicie o tych nowych skrzynkach, no bo już mniej więcej wiecie, jak to wszystko wygląda, z czym to się je. Dobra, ja wracam do trybu speedrun, bo to chyba dobre było. Let's go. Dziewiąteczka, dziewiąteczka. Dam, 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 dam. Na pewno tego hypercharge'owego skina do... Y o! Jest tutaj myszka. Jest to Mo. Chciałem powiedzieć, że tego hypercharge'owego skina na pewno będzie trudno wydropić, no bo to jednak jest najdroższe przebranie w grze. Ale znając życie, to wiecie, jak wejdzie ten event, to zaraz... Do... O, dwadzieścia przedmiotów znowu! Znowu było dwadzieścia przedmiotów! Może teraz, może właśnie tutaj Kenji. Dobra. <laughs> A wracając, to mówiłem, że znając życie, od razu jak wejdzie event, to wszyscy będziecie mi wysyłać screen na Instagramie. Tam cztery, to zapraszam serdecznie. Że trafiliście już Kenjiego, trafiliście to, trafiliście to, nie? Bo wy macie zawsze, zawsze jakieś takie szczęście. I mamy bezgłowego jeźdźca Tika! Także też nowe, bardzo, bardzo fajne przebranie. Jeszcze jedenaście rzeczy, czyli to będą po prostu emotki do niego, nie? Tak, wszystko się zgadza.
Czyli dwudziestka oznacza na pewno też tego tika, więc to spoko, więc myślę, że tu spokojnie jakieś takie dwadzieścia parę przedmiotów to da się trafić, nie? Jakby wpadł na przykład ten tik i jeszcze jakieś jeden, dwa skiny, albo zadymiarz jakiś na przykład do tego. Bo już widzieliśmy takie przypadki, że wypadały dwa skiny i do tego jakiś brawler. W ogóle widzowie, życzę wam udanego roku szkolnego. Mam nadzieję, że będziecie ten czas spędzać spokojnie, że dużo się nauczycie, że będziecie fajnie spędzać czas ze znajomymi swoimi. I co? I życzę wam jak najlepszych ocen, nie? Wszystkiego dobrego dla was. A teraz słuchajcie... No, o, jest tutaj lipa, no. A może teraz jakaś dziewiąteczka znowu, znowu się tak zakręciło? No teraz daję same te dziewiątki. Dobra. Już wiecie, że tutaj też no, często po prostu wypadają dosyć średnie rzeczy, tak jak to z boksami bywa. Także widzimy się po prostu przy tych najlepszych dropach. Oho, akurat jak na zawołanie jedenastka była. I jest hiperdoładowanie, dobra. A jako druga rzecz, co się pojawi? Stu bez głowy jeździ z tym razem, nie? Tak, dokładnie tak. No, no i taki secik tutaj. I Stu w ogóle za chwilę też się odblokuje. O, a tu, ej, nie wiem, ja wam mówię, że widzimy się przy najlepszych dropach i nagle od razu daję fest, nie? To są dwie następne skrzynki, które otworzyłem. Znowu może? No nie, no znowu, bliźniaki, okej. Dobra. Ja muszę chyba więcej tak gadać. To może co, czwarta skrzynka z rzędu z jakimś fajnym dropem? Dziewiątka... No już się, już się skończyło rumakowanie. Tutaj, tutaj już będzie Stu odblokowany, na pewno. Boom! I to jeszcze nawet po otwarciu tej skrzynki. Dobra, to ja sobie go odbieram, bo do niego mamy też skina, więc akurat to jest dobry pik. Kogo możemy tu wziąć? Pam, bo do Pam nie ma hypercharge'a, biedna jedyna. Ja myślę, że jak oni ją tak zostawili, to szykują coś mocnego, a my, jeśli chodzi o mocne rzeczy, to mamy jedenaście przedmiotów, nie? I z tej jedenastki trafiamy skina do Pam. Ja to jestem podsłuchiwany. O co to chodzi? Chciałem wam dokładnie przedstawić wszystkie skiny, jakie da się trafić z tych boksów, ale serio, no musiałbym otworzyć tego tysiaka, bo niestety Supercell, tak jak wam mówiłem, no nie podał mi tych informacji, chociaż się dopytywałem. No także wiecie co robić, trzy tysiące łapek i nagrywam dla was opening aż tysiąca takich boksów. To jeszcze takiego jednego sobie walnijmy, bo to już jest, no tak szczerze to otworzyłem ich ze sto dwadzieścia tutaj już, ale no. Tak jak mówiłem, to pokażę wam teraz jeszcze jedną gierkę na bossa, tyle tylko, że będę musiał zagrać sam ze sobą, bo nie mam znajomych. Panda, gdzie jesteś z tym swoim kodem? I zastanawiałem się, na którego z tych bossów zagrać i wiecie co, Kenjj mnie kusi, bo ma ciekawy opis, który wam wcześniej czytałem. A, dobra, zagrajmy. No tego nie było, nie? Będę grał na dwóch telefonach, na bossa, gdzie normalnie się powinno grać w trzy osoby, także wy sobie grajcie ze znajomymi najlepiej. No i co? Mamy tego Kenjiego i o, mamy też jakiegoś bota, dobra, to może ten bot mnie chociaż trochę wykeruje. Także z tym botem może będzie ciut, ciut łatwiej. Jest ten wielki Kenjj do pokonania. Dobra, ja sobie wziąłem też od razu skina Rico, tego nowego, żeby nim tu zagrać. No widzę, że bot to ciekawie tutaj zaczyna. Dobra, gdzie jest ten Kenjj? Gdzie jest ten ziomek? Fajnie, że to w ogóle wyzwanie. Wow, ale on jest potężny i strasznie dobrze wygląda ten skinek moim zdaniem. Dobra, on atakuje, jak widzicie, takimi swoimi jakimiś duszkami. Jestem ciekawy te, tej umiejętności przywołania tego innego ziomka i czy to w ogóle już na takim normalnym levelu jak tutaj będzie. Dobra, jakiś ulcik wleciał, pyk, pyk, pyk. Dobra, ja się odsunę jeszcze. O, tutaj są w ogóle jakieś te mini roboty, które też są wpasowane do tego całego wyglądu naszego tutaj legendarnego zadymiarza, który jest wielkim bossem. Dobra, użyjmy sobie też tego. Członek drużyny pokonany. No, żebym ja zaraz nie padł. Dobra, użyłem Hypercharge'a. Tylko tak, rzucimy gdzieś tego ulta, totalnie losowo, bo ja muszę stąd uciec, bo ja jestem jeszcze na, na drugim telefonie na Shelly.
Ciekawe, co by się stało, jakbym w sumie tam nie klikał. Może bot by grał za, za mnie. Yo, jak w ogóle to wszystko lata, to jakby tu Rico strzelał. Co to są za jakieś te dusze? Widzicie to? To jest naprawdę ciekawe. Są jakieś nowe umiejętności. Obstawiam, że każdy z tych nowych botów ma jakieś tutaj nowe zdolności. Nie wiem, czy ja będę w stanie go w ogóle sam tak pokonać. Dobra, jeszcze tu sobie coś odbijemy. No bo jednak no jest młyn, nie? Jest młyn tutaj srogi, jeszcze jest dużo tego wszystkiego. Dobra, on tu wlazł w takie miejsce, że dla mnie trochę idealnie, ale mam mało H P, muszę się uleczyć. Muszę się tutaj uleczyć, a gdzie jest ten mój ten? Gdzie jest mój bot? Gdzie jest mój bot jedyny? Halo, bocie. Bocie. Dobra, w razie czego to mogę jeszcze tą Shelly niby grać chwilę, nie? Boss tutaj teraz się zrobił przez chwilę nieśmiertelny. Dobra, ładujemy tego ulta, tak jakoś mniej więcej od ściany. Można by to jakoś tu lepiej to też w sumie kurczę dać. O, to można, mogę odpalić, dobra. Mam też hypercharge'a. Poczekajcie, żeby teraz nie zginąć. Potrzebujemy H P, H P, H P, H P, H P. To wszystko się tam odbija cały czas od ścian. On tu będzie leciał zaraz. Czy co on tu zrobi? Czy rzuci tego swojego jakiegoś bliźniaka? Te boty jakimiś shurikenami nawalają, nie? Cały czas masz sześćdziesiąt siedem procent życia. To nie jest dla jednej osoby, nie? Ale dobra, ładujemy, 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 wjeżdżamy, jeszcze tutaj o, jakiś hypercharge, jeszcze jeden ulcik, pyk, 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 o, to się dobrze podbija może? To się może dobrze podbija? Czekajcie, obaj członkowie drużyny nie żyją. No i tam teraz jest odporny. No co ja zrobiłem? Nie no, ale za duży młyn jest. Ja nie chcę teraz paść. Shelly w ogóle nie, za tą Shelly nie może grać bot. No super. No już połowę H P mu zabrałem. Kto tu się respi? Shelly, to ja. <laughs> Mogę, mogę chodzić. Patrzcie, o, gdzie teraz dwoma, dwoma zadymiarzami naraz gram. Dobra, idę tą Shelly tam, poatakujemy trochę też. Dobra, niech ona atakuje. Pyk, ona zaraz będzie leżeć. Dobra, ten bot, w ogóle ten bot jest tutaj też jeszcze fęgiem. No, gorzej chyba nie dało wylosować. Dobra, ulcik, pyk. Dobra, no obijamy, obijamy. No ja tu jestem praktycznie sam na tego bossa, nie? Dobra, pyk. Dobra, wali, walimy tego hypercharge'a już od razu. Pyk, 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 pyk. Uj, uj, żeby nie padł, żeby nie padł, żeby nie padł. Żeby... Dobra, odbijemy to dobrze. Pyk. Dobra, no dawajcie, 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 no. Wziąłem tego Kenjiego, było na spajka grać. Dobra, mało mam H P, idę się cofnąć. Wycofamy się gdzieś tu bezpiecznie. Obaj członkowie drużyny, po, drużyny pokonani. O, Shelly wróciła. Siema, Shelly. Dobra. To Shelly, zabijemy tego jednego. Dobra, udało się. Git. Teraz tak, co on jest? On był jakiś tam nafidowany. Ale wiecie co? Nie widzę, żeby on na razie dawał... Mhm. No już tutaj się zrobił jeszcze teraz nieśmiertelny skubaniec. Dobra, tu podbijamy. Tu sobie jakoś to odbijemy. Dobra. Pyk. Pyk. No straszny młyn jest na tej mapie, jak jeszcze sam tu gram. Aha, i uciekł mi skubaniec. Dobra. Feng, dawaj, ładuj te roboty chociaż. Dobrze, dobrze. Będę miał hyperkę zaraz. Fajnie, że ta hyperka się też na botach nabija, tych takich małych. Dobra. Oho, jeszcze lagi? Idealnie, dobra. O Jezu, co on tu? Co on, co on włączył? Co on włączył, ej? Co, czemu ja tu jest tak na czerwono? Jakąś furię chyba złapał. Dobra, leci ulcik. Dobra, chyba dam radę. Chyba dam radę go pokonać. Pyk, pyk, nice. Udało się. No, także tak mniej więcej wygląda gierka z tym bossem na pierwszym poziomie, czyli na normalnym. A tutaj trochę damage'a narobiłem. Feng też coś tam porobił. Ta Shelly sobie postała. pięć tysięcy dziewięćset damage'a Shelly miała. No nieźle. Ja jeszcze patrzę na drugim telefonie, trzysta pięćdziesiąt k damage'a zrobiłem. Shelly pięć tysięcy, a Feng trzydzieści osiem. Fajnie. No a w tym odcinku ode mnie to było na tyle. Przypominam, że możecie napisać, który z tych bossów według was jest najstraszniejszy. No i mam nadzieję, że będziecie zdobywać dużo cukierków, żeby potem móc otwierać nowe skrzynki za darmo. Siemano!